Siema, w tym filmie zagrałem na serwerze Dranhisa, Blukera i Utopika, czyli na serwerze pyk m c kropka p l. A jeżeli chcielibyście wziąć udział w konkursie na Kit S V I P, czyli zacząć tak jak ja, zostawcie łapkę, suba, dołączcie na Discorda z linku w opisie i napisz komentarz ze swoim nickiem. A zwycięzca poprzedniego konkursu z ostatniego odcinka również jest na Discordzie. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcineczka. Siemano, więc jak widzicie, jesteśmy na pyk m c kropka p l. Mam już odebrany kluczyk z Discorda. Każdy może sobie go odebrać. Wystarczy mieć przegrane trzydzieści minut na serwerku. Teraz zrobimy sobie opening. Okej, więc mamy tu epicką skrzynkę, no i chyba najlepszy by był legendarny klucz, voucher na S V P lub miecz bedrockowy ewentualnie. No i co? Albo trident. Otwieramy sobie skrzyneczkę. Uwaga, uwaga. Trident? Kurde, kill off. Ale dobra, nie ma tragedii. Pokopiemy sobie trochę, żeby mieć lepszego seta. Kopię trochę. Zobaczymy, co mi się uda zdobyć. No i poszedłem na strefę P V P pokopać trochę, żeby zdobyć lepszego seta. Na razie tak na spokojnie sobie kopałem. No wiadomo, no jedenastki to nie jest dobry set jakoś bardzo, no ale nie najgorszy też. No i tutaj się okazało, znaczy tak według mnie, że emeraldy się najbardziej opłaca kopać, jeżeli macie jakiś kilof, który już to kopie na hita. No i tak dalej wymieniałem i wymieniałem. No a później poszedłem znowu kopać, to wam pokażę zaraz. No dobrze, no to tak dalej kopałem i kopałem, żeby zdobyć sobie lepsze itemy, no ale wydaje mi się, że to was nie interesuje jakoś bardzo. Lepsza jest jakaś klepa, więc to pominiemy, no i przejdziemy do jakiejś klepy.
Przydatna i tak.
Ja mam jeden problem, nie mam y, fajerwerek i retki nie mam.
Jest, mój pierwszy kill!
I biło po dwa i pół serca, ale bez kryta.
Ej, na dole jest netherite.
Ja leję jakoś...
Tam się wywalić.
Ej, dawajcie tego Steve'a wieży.
Nie. Tu? Tylko Steve'a we wieży.
No pa, to jest Steve wieży.
Ale która wieża?
No to.
Bo
Ta
Kurde, dostałem.
jest jedna czy dwie?
po lewej, ta po lewej.
Dobra.
A to jest V I P! To jest V I P! Ile, ile ci zadał?
Co z tego?
A to ile ci zadał?
Przecież tu nie ma.
Leję go, leję go.
Ale ja go wbijałem.
Ale was tu nie ma.
Ale w której wieży?
Ej, ziomek do ciebie wbił, jaki wykoksowany.
O kurde, ile bije.
<laughs>
Ej, zadał mi dużo H P.
Tu jest dużo tych wieży.
Klepią mnie, jakby gonią mnie.
Gdzie?
Lać.
F trzy plus B, hitboxy włączyłem. Ja go widzę.
Dawajcie, lejemy go, S, E, S, E, tego.
Jestem? Kurde, zarał.
Ale dobra, jak będziemy tak tego latać.
Dawaj, dawaj go załóż.
Ej, dawaj go.
On będzie orał.
Będzie tak orał, jak taki, wiesz, bambik.
Dobra, ale prędzej czy później może go zdropujemy, bo jest szansa.
Ja mam cz-, ja mam cztery koby, ja mam cztery koby.
No dobra, jesteśmy we czwórkę, to wiesz, spokojnie.
No.
Sobie tu się...
Ja go gonię.
No.
Jak jesteśmy we czwórkę, kopmy.
Ja też ja go gonię.
Dobra, już przestałem go gonić.
O, top jeden, top jeden kill, uciekajcie. O kurde, ile on zadaje.
No, mi zadało dużo.
No, on, on mi zadał dziewięć.
Co jest, on goni?
Musiałem gapa zjeść.
Na elitrze.
No bo jak...
Gadać.
Ja go zaraz hitnę. Ten M S H D to jest.
Tak, on, on jest top jeden kill.
No to on cię nie goni. On po prostu sobie le leci przodu.
Kurwa, trzeba...
Trafił w locie.
Trzeba...
Ja muszę...
To nie wiem, nie, jeszcze nie rozpoznaję tych setów.
Macie jakiś kilo w zadania?
Ja już powoli rozpoznaję.
Ja mam...
Kurde, kilofa nie mam.
Ja mam kill off...
Mam go w kopebach. Prawie.
Piątkę.
To możesz dać.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, gdzie jest mój kill off?
O, on ma dużo tych.
Oho.
Uważaj.
Co to był?
Wiem, kill off ten, co xVemus mi dał.
To był ten Mechege pewnie. Nie, to był...
No. Nie, to, był, to jest jakiś inny.
Ej, jaki ty mi kill off... Ej, xVemus, xVemus, jaki ty mi kill off dałeś?
Pamiętam chyba. Jedenastka?
Kobebuje.
To, a mój kill off się zgubił. Ten drugi, co miałem.
Dawaj, dawaj go. Król Janek.
Na S E?
Tak, S E, S E. Okej, ja się zregeneruję.
Dostałem hita mocnego, dostałem micacho te, też.
Kogo bijecie?
Bo chle, chlebo nas szuka.
Jakiegoś króla Janka.
On się chce z nami pobić.
O kurde, uciekajcie.
Kto przyleciał?
A, dwóch jest.
No co jest? No kto jest taki psychicznie mnie goni na tym?
Drugi przyleciał.
Na elitrze.
No bo na boksie liczą.
O, dawaj tu, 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 tu. Dają się.
Gdzie, gdzie, gdzie?
S E.
Y, S E? Jestem.
Czy się zabije? O, dobra.
On ma ten sam set, on ma ten, ten sam miecz co ja, więc on nie może być dobry.
Proszę, sobie pójdę z ziomkiem w Fortnite'a grać, bo do mnie pisał wcześniej.
On jest, to on ma jedenastki.
Ja nie wiem, czemu nie uciekł.
Uważaj, plecy, plecy.
O.
Wiedźma.
Padam, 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 padam. Ten, ten, ten w czerwonym secie jest giga dobry. Ma giga dobrej temy.
Wybierz ilość dwieście.
Ja sobie idę na strefę A F K.
Padam, padam. Prawie padam. Dobra, pięć H P miałem.
Rynek. Zobaczmy, co z rynek.
Ej, ale próbujemy się z nimi klepać, dawaj.
Następna aukcja.
Ryzykujemy wszystko i klaty zakładamy?
Tylko regeneruj.
Dobra, ja zakładam klatę i idę ich nosić.
Przegramy przecież.
Są boty, jakieś oni hitnąć mnie nie umieją. Oni się boją
Kilo jedenastka za
No w sumie tak.
klat, oni się boją klaty założyć.
trzydzieści. Sklep.
O!
Chleb.
Ej, dobra, hajdę grać w Fortnite'a, jeśli mi ziomek odpiszesz. A jak nie, to...
Sklep za pieniądze.
A jak nie, to jeszcze z wami gram.
Ile? Nie chcę się śmiać.
Bo dropnąłem.
Aha.
E, padam, padam. Padłem. Pół H P mam.
Jezus.
Dosłownie mam pół H P i zjadłem. Musimy we dwójkę tam wejść albo we trójkę. Lepiej we trójkę nawet.
Ten jeden się boi klaty założyć.
To dawajcie, dawaj Latos, chodź do nas jeszcze.
Tak,
Gdzie ty jesteś z nimi?
No tutaj cały czas chcieli.
Oni polecie.
To chodź Latos S E, bo my we dwójkę nie damy rady.
Kogo, wybi kogo wybijecie?
Jakieś trzynastki.
No jakichś nubków.
Chciałbym się w Fortnite włączy, teraz jak mi się włączy, to może zaltabować, więc...
No i- No Jezu, no i co to jest?
Dobra, dobra.
Jeden się boi.
A jak ktoś mi by było spoko.
No.
Ej, trzeci doszedł, też trzeci
O kurde.
No, nie miałam i ten kusi.
doszedł.
Jakiś dobry, on ma dobry miecz jakiś.
Kremiciak zginął, już, już mu się nie chce.
No trudno.
A bo ja mam dźwięki wyciszone.
Dobra, z nimi się git klepało. Chociaż to były nierówne sety, ani nic nierówne.
A mamy tu jakiś typków. Kurde, ale damage biją. Ale my się nie boimy, miażdżymy ich. O kurde. Ale damage. Miał strengtha, tylko strengthy są drogie dosyć. Ale on... To skądś. Dobra, może. Oj, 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 oj. Kurde, ciężko samemu. A no to nie ma sensu. Ale no i jak ja mam się z nim klepać? Jak... Nie wiem. Oj, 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 oj. Mam nadzieję. Jezu, no ma lepszego steka. Mordo. To koleżkę zawołasz i wejdź. Proszę bardzo. Wieleczkę piszą. Jorwek jakby bana za wyzywanie administracji.
Dobra, więc stworzymy mieczyk dwunastkę. No i ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Pyka, napiszcie komentarz, że spoko był odcineczek i że chcecie więcej. No i zostawcie łapkę, suba i pamiętajcie o konkursie z początku odcinka. Ja się z Wami żegnam i zapraszam na pyk m c kropka p l. Siemano!